Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnej części naszej Mandali Venezia. W tym odcinku zaczynamy sobie od rzędu siódmego. Poprzedni rząd sobie tutaj zakończyłam, robiąc oczko ścisłe zamykające. I oczywiście teraz sobie już tutaj zrobiłam jedno oczko łańcuszka, bo ja tak zaczynam sobie każdy rząd. A więc tutaj teraz w tym miejscu, w miejscu naszego pierwszego słupka nawijanego, wykonujemy puf z czterech nawinięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz oczko łańcuszka. I teraz w każdym kolejnym tutaj półsłupku musimy wykonać po jednym pufie. Czyli jak całe okrążenie wykonywaliśmy półsłupków nawijanych, tak teraz robimy to samo, tylko że z pufami. Raz, dwa, trzy, cztery, oczko łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i oczko łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i oczko łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery i oczko łańcuszka. Tak to powinno wyglądać. Ja sobie w tym momencie zapauzuję filmik, bo myślę, że nie ma sensu, jak będę pokazywać całe okrążenie, bo ten film wtedy będzie trwał bardzo długo, więc po prostu wrócę do Was w chwili, gdzie będziemy mieli tutaj do zrobienia ostatni puf i przejdziemy sobie do kolejnego rzędu. Także do zobaczenia za chwilkę.
Już jestem, wykonałam sobie wszystkie pufy. W sumie powinniśmy mieć ich pięćdziesiąt cztery, żeby się wszystko zgadzało. Jeśli tyle macie, no to brawo. <laughs> I super, i przechodzimy dalej. Mi zostało do zrobienia oczko łańcuszka. I teraz tutaj, gdzie mamy pierwszy puf, ja się tutaj wbijam w te dwie pętelki i oczko ścisłe zamykające. I jesteśmy znowu tutaj na tym pierwszym pufie, tak jak zawsze. Oczko łańcuszka, rozpoczynając sobie każdy rządek. Może Wam się robótka na tym etapie troszeczkę yy, podnosić, falować, ale zobaczcie, że jak sobie rozłożycie ładnie w rękach, to ładnie się wszystko układa. No i dobrze. Yy, teraz w tym okrążeniu już mamy troszeczkę prościej. Yy, na każdym pufie wykonujemy sobie słupek przedni reliefowy, a pomiędzy pufy dodatkowo jeszcze słupek zwykły. A więc yy, mam już oczko i od razu sobie przystępuję do zrobienia słupka przedniego reliefowego. Raz i dwa. Teraz pomiędzy tutaj pufy, więc się wbijam nie tutaj w to oczko, tylko po prostu pomiędzy w przestrzeń i zwykły słupek. Teraz znowu przedni słupek reliefowy na pufie i na zmianę. Znowu w przestrzeń pomiędzy pufy robimy sobie słupek zwykły, relief zwykły, słupek reliefowy, zwykły, słupek reliefowy. Tutaj musimy sobie też pamiętać, jak robimy te słupki reliefowe, czasem się zdarza, że na pufach gdzieś się zaciągnie nam niteczka. <laughs> Myślę, że nieraz każdy takie coś miał, więc musimy się tutaj pilnować, żeby sobie tych niteczek nie zaciągać, żeby wszystko ładnie tutaj nam szło. I znowu zwykły, reliefowy, zwykły. O, właśnie, widzicie? Przez przypadek mi tutaj Ale wyszedł. Ja sobie często robię tak, że po prostu albo sobie to z tyłu zostawiam tak jak tutaj, albo staram się to tak delikatnie wpleść w robótkę, czyli teraz w tym wypadku e, robiłabym tutaj w przestrzeń, ale ja jeszcze dodatkowo w przestrzeń złapię sobie tą niteczkę, tą taką odstającą. O, i troszkę mi się tutaj to zakamufluje zaraz. I teraz przedni, reliefowy, ale właśnie tą niteczkę sobie tutaj chcę zaciągnąć razem. I zobaczcie, że nie ma teraz tutaj ani śladu, z tyłu też nie. I nic już mi się tutaj fajnie później nie zaciągnie. Zwykły, reliefowy, zwykły, reliefowy. No i dobrze, i tak wykonujemy do końca okrążenia. Zrobię teraz znowu to samo, że po prostu wrócę do Was za chwilkę po wykonaniu tego wszystkiego i przejdziemy sobie do kolejnego rzędu. Już do Was wracam. E, troszkę się zadziało w tym rzędzie. Może być tak, że znowu będzie Wam się robótka falować, tak jak w poprzednim rzędzie. Ale zobaczcie, że jak sobie wyrównacie to wszystko w palcach, to ono się naprawdę bardzo dobrze układa. Więc yy, no, taki jest po prostu urok tej mandali, ale naprawdę zaufajcie mi, jest ona tak zrobiona, że na sam koniec yy, na obręczy będzie się naprawdę wszystko bardzo dobrze wyrównywało. Yy, druga rzecz, zobaczcie tutaj w trakcie rzędu yy, zmienił mi się kolor. Ja osobiście, jeżeli mam taką sytuację, to zostawiam. Nie ucinam jakoś robótek, bo wiem, że niektórzy na przykład wracają, prują do tego momentu, zaczynają od nowego koloru, bądź jakoś tutaj próbują dorobić sobie w tym kolorze. Ja tego nie robię, ponieważ jest to dla mnie trochę strata czasu, ale też materiału, bo bardzo dużo materiału wtedy się niszczy, odrzuca po prostu na boki. Ja uważam, że jest to rękodzieło, że jest jedyne takie wyjątkowe i naprawdę to nie jest jakiś mankament tego, tylko wręcz przeciwnie. To jest po prostu urok naszego mm, szydełkowania. A decyzja należy do Was. Ja pokazuję, jak to wygląda u mnie. Zobaczycie, że później w całości to naprawdę może się zgubić i nawet nie będzie tak widać różnicy. Ale dobrze, wracamy dalej. Skoro zaczynaliśmy tutaj z słupkiem przednim reliefowym, no to musieliśmy zakończyć zwykłym. Ja już go tutaj zakończyłam i standardowo Wbijam się tutaj w dwie pętelki i oczko ścisłe zamykające. Rozpoczynam sobie znowu rząd oczkiem łańcuszka. I teraz w tym okrążeniu na wszystkich słupkach, czy to reliefowe, czy zwykłe, wykonujemy półsłupki nawijane, ale tylne. Reliefowe oczywiście. <laughs> Dobrze, jak to zrobić? Nawijam sobie tutaj niteczkę i tutaj, gdzie mamy pierwszy słupek, to od przodu zawijam niteczkę i przeciągam przez wszystkie oczka. Jeszcze raz nawijam sobie od tyłu do przodu, sobie przechodzę szydełkiem, zawijam nitkę, wracam tą samą drogą i mamy półsłupek nawijany reliefowy tylny. I jeszcze raz od tyłu do przodu zabieram niteczkę, wracam i przez wszystkie pętelki. Od tyłu do przodu zabieram niteczkę, wracam i przez wszystkie trzy od razu. Nawijam od, oj, od tyłu do przodu, zgarniam pętelkę, wracam i przez wszystkie trzy pętelki. Tak to wygląda. I tak wykonujemy po kolei na wszystkich słupkach. Każdy jeden pojedynczo przerabiamy. Oj. No i zobaczcie, powstaje nam taka tutaj falbaneczka. Kto mnie już troszeczkę zna, kto zna moje wzory, wie, że takich falbaneczek jest u mnie bardzo dużo. Ja <laughs> nie wiem czemu, ale po prostu bardzo lubię ten taki motyw z taką wystającą tutaj falbanką. Jakoś tak mi się po prostu upatrzyło, no i jest bardzo często to w moich wzorach i nieraz słyszałam, że bardzo dużo osób nauczyło się i polubiło wręcz e, półsłupki nawijane tylne. <laughs> Właśnie dzięki mnie, dzięki tym moim wzorom. E, no ale dobrze, tak to wygląda. No i tak jak mówiłam, robimy sobie przez całą mandalę do końca okrążenia. E, na samym końcu standardowo sobie tutaj w pierwszym wykonujemy oczko ścisłe zamykające. E, no i proszę, no i będziemy mieć kolejne trzy rzędy. A skoro mamy tutaj trzy rzędy, to ja w tym filmiku się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych częściach.